Sponsorem programu jest Enduristan Polska.
Sponsorem programu jest B2Bike, wyłączny dystrybutor butów Sidi w Polsce.
Sponsorem programu jest JG Sport, dystrybutor Scott i Motorex. Sponsorem programu firma motopakiet.pl.
Torneremo al mare, di nuovo a nuotare, sotto l'acqua nessuno ci vede, toccare ti potrò. Torneremo al mare, a cercare l'amore, con il caldo delle labbra lucenti, baciare ti potrò. Torneremo al mare.
SRT. Okej, mało nas to mówi. QJ Motor. Pierwszy raz testujemy, ale jest największa firma w Chin.
Największym moim marzeniem jest w start Dakarze i tak jak bycie pierwszą Polką, która przywiozła Puchar Świata do Polski, tak samo chciałabym być pierwszą Polką, która stanie na starcie tego najtrudniejszego rajdu na świecie.
Motowizjonerów. Musimy otwierać nasze horyzonty, nasz punkt widzenia. Musimy zrozumieć taki sposób powiedzenia włoski, który brzmi mniej więcej: ten, który śpi, nie będę łowił ryby. I ostatnio mam wrażenie, że Europa i Japonia śpią taki spokojny snów, tylko licząc na te może ograniczenie Euro 5. Cała ta dygresja, żeby powiedzieć, że Motorland dystrybutor od różnej marki Benelli powiedział mi: Enrico, pamiętaj, że Benelli to został kupiony przez QJ Motors. I teraz dzisiaj mamy okazję recenzja i test zrobić dla tego modelu, który ma taki długie imię, bo SRT. Okej, mało nas to mówi. QJ Motor. Pierwszy raz testujemy, ale jest największa firma w Chin. I potem ten model SX i ten pojemność 900. Zaczynamy od ta cena, bo w Polsce to jest taki element, który Czasami zmienia te decyzje od ludzi, ta konsumpcja od ludzi. Cena tego pojazdu jest poniżej 110 tysięcy euro, więc poniżej 38 tysięcy. Brakują te dwie kufry aluminiowe boczne, bo jak wiecie, nie lubię za bardzo to używać, jak jestem w miasto. Mogłabym spędzić cały ten czas mówiąc o co tego motocykl posiada, bo jest taki duża lista od elementów, które komponują bezpieczeństwo, niektóre bariery, więc spróbuję Wam prowokować, zaczynając od te najbardziej nietypowe, bo jak łączyłem tego TFT 7 cali, od razu sprawdziłem, że miałem non-stop ta temperatura opona przednia i tylna i jej ciśnienia. Bardzo, bardzo niekokietowy gadżet, specjalny dla osoby jak my, które czasami podróżujemy, czasami gramy na obniżenia ten ciśnienia na tereny nieasfaltowane lub piaszczyste, więc super bajer, mega. Ale jeżeli mam powiedzieć, że jest taki coś, które może za bardzo nowoczesne dla mojej <laughs> kolejność, te radary, które mają i dysponują taka wersja też dźwiękowa, więc w danym momencie powiedziałem, poczekaj, mam ten budzik, zapomniałem ten makaron na moim pasta. Nie, to był ten dźwięk, który można, wiadomo, eliminować na sygnalizowania prawo w lewo, że ktoś się zbliży. Ale jeden kolega Włoch, który kupił ten motocykl, mówi, nie, ale jest też kamera. Mówi, co ty mówisz, chyba się pomyliłeś, ten radar z kamera. Nie, Enrico się pomylił, bo ten pojazd dysponuje od jedna kamera, która działa z odpowiednia aplikacja, ale ja na razie jestem 100% wierny do Osmo, więc nie potrzebuję dodatkowej kamery, ale jest zimno w Polsce, ogrzewamy ten fotelik. Chcemy tempomat? Jest tempomat. Chcemy manetki ogrzewane? Też ogrzewamy nasze ręce. Chcemy quick shifter? Oczywiście quick shifter i downshifter. Prędkość maksymalna deklarowana, nie testowana przeze mnie, przyznaję się, powyżej 200 km na godzinę. Waga tego dwucylindrowe z 24-litrowe baku, które podobno zużywa trochę więcej paliwa niż deklarowane 5, jesteśmy około może 6, 6, coś, jest Ta waga jest 264 kilo, nie mało. I każdy, może zapomniałem, ale pod takie wyposażenia, czy tu brakuje ten fire by wire? Oczywiście, że nie. Mamy trzy różne tryb jazdy, więc normal, rain i sport i tyle wystarczy, panowie, co chcemy więcej? Komplikować nasze życie, chcemy może uderzyć samochód z przodu, bo jesteśmy w trakcie non-stop robić różne manewry. Gdzie jest ta niespodzianka? Gdzie jest ten trik? Bo ja jeszcze nie mogę to zrozumieć. Hamulec Brembo, zawieszenie z przodu Marzocchi, trochę nurkują, ale dla człowieka jak ja, który jeździ non-stop z to, co ja jeżdżę, to jest absolutnie nieprzeszkadzające, nawet przeciwko jest stymulujące na jakiś tam technika jazda. Pozycja bardzo ergonomiczna, fotel bardzo wygodny, z duża wyróżnienia między ten pasażer i ten prowadzący. Aż się zdziwiłem, bo nie wiem ta wysokość od siodła, ale nie chcę nawet być dyskryminujący do Chińczyków, ale to jest akurat dla mnie, który mierzy, albo mierzyłem jakiś czas temu 1,82 m. Mamy coś krytykować, bo jesteśmy pedantyczni, antypatyczni i zawsze mamy znaleźć ten dziura. No dobrze, to ta szyba koniecznie wymaga albo taka przedłużenia, albo na aftermarket kupimy na 100 euro, więc nawet mniej można kupić bez problemu taki przedłużający, żeby mieć ten, żeby nie mieć właśnie lepiej ta turbulencja, które powoduje ten kask. I taki mały daszek ja bym dawał tutaj do naszego TFT, ponieważ z słońce, które w Polsce rzadko widać, może być lekko mało czytelne. To, co nas też imponował, jest ten kompletno i bardzo widoczne i intuicyjne używania bez za dużo różnych czujników. Oczywiście traction control, jeżeli zapomniałem powiedzieć, że kontrol trakcja jest absolutnie i ABS już jest prawie oczywista sprawa. Ten motocykl dysponuje wszystko i kosztuje prawie za mało, porównując do konkurencji. Co to oznacza? Że ta inwazja już zaczynała? Czy to jest taka strategia od producent, żeby Odkryć i zrobić swoje te kwoty rynkowe, żeby potem ustabilizować cenę. Nie wiem, panowie, ale ta dekadencja od reszta świecie trochę mi zaraża. I jeżeli mam być totalny, jeszcze taki skrupulatny, widziałem tam parę wykończenie, typu właśnie tutaj te kabli, jeżeli operator może się zbliżyć, które są troszeczkę eksponowane do ewentualnego deszczu, ale to jest jedno malutki drobiazg, który i tak nie wytłumaczę, czemu tego pojazd kosztuje tyle, co skuter z produkcja europejska lub japońska. Przygotujemy się, że takie pojazdy nie mają te awarie. Ja już rozmawiałem z użytkowników Benelli 700 we Włoszech z ponad 100 tysięcy kilometrów. Jedyna rzecz są te zmiany oleju, jedyna rzecz są może dawać jedno łańcuch bardziej w kierunku, nie wiem, wzmacniany DID, jeżeli jesteście długodystansowe, i nawet ten dźwięk jest przyjemny. Można potem po naszego przeglądu, po tym wyczerpania ten gwarancja montować jakiś coś bardziej konkretnego i macie taki motocykl kompletny. Te gmole są seryjne, te sprychy, które pozwalają montować też bezdętkowe opony, są też seryjne. Wszystko mniej niż 10 tysięcy. Jeżeli mnie nie wierzycie, <laughs> kontaktujecie Motorland albo, bo już mają taka sieć też dealerów bardzo kapilarna i z nimi możecie testować to, co was mówiłem. Zapomniałem może kilka z tych akcesoriów, ale wiem, bo tu jest naprawdę multum od A do Z, nawet ten wygodny dla pasażera. Podsumowując, QJ Motor jest chyba najbardziej agresywna oferta cenowa w tej chwili na rynek, biorąc pod uwagę ta wyposażenia. Możliwe, że te osiągi lub mówimy tutaj mamy 95 koni i 90 newtonometrów. Może są ciut, ciut gorzej niż może inny producent japoński lub tego, ale to już są realne Firmy bardzo stabilne na nasz rynek europejski i w Polsce nawet bardzo kapilarne, bo równocześnie kolega kupił ten sam motocykl w Konstancinie. Więc po włosku się mówi la Cina è vicina i to rymuje, bo Chin się zbliża. Nie, nie. Chin już jest realia u nas w Europie. Testujecie wy też i dzielimy się wrażenia. Powtarzam, SRT QJ Motor, model 900 SX. Arrivederci, motowizjonero. Siesie, jak się mówi po chińsku. Sponsorem programu jest Enduristan Polska.
Sponsorem programu jest B2Bike, wyłączny dystrybutor butów Sidi w Polsce.
Sponsorem programu jest JG Sport, dystrybutor Scott i Motorex. Sponsorem programu firma motopakiet.pl. Joanna, to małe pytanie, to znaczy mówiliśmy, że kariera na motocykle, może patrząc na Valentino Rossi, który jeździ teraz na auto i tak dalej, może nie ma nieskończoność, ale jakie są te projekty w twojej szufladzie? Powtarzamy zawsze to pytanie, znamy tę odpowiedź, ale zawsze liczymy na to, że kto wie, może nas słucha dyrektor marketingu jakieś napoje energetyczne, może słucha nas ktoś, który rozumie, ile pasja, praca, spocenia, walczenia jest dokładana na takie angażowania się, bo nie urodziliśmy się z tymi torby pieniędzy, ani robimy napad na wolny czas. Więc sorry, że długo gadałem, ale pytanie jest krótkie. Marzenia w szufladę. Pani Joanna.
O, <laughs> marzenie, jak sam dobrze wiesz, do niedawna w ogóle o tym nie mówiłam, od chyba jakichś 2 sezonów mówię głośno. Wiadomo, że największym moim marzeniem jest w start Dakarze i tak jak bycie pierwszą Polką, która przywiozła Puchar Świata do Polski, tak samo chciałabym być pierwszą Polką, która stanie na starcie tego najtrudniejszego rajdu na świecie. Oczywiście zdaję sobie sprawę, ile, wiesz, cały czas jest przede mną pracy, determinacji i to nie tylko tej właśnie sportowej, przygotowania fizycznego, mentalnego, bo bardzo tutaj dużo zależy od głowy, ale właśnie przede wszystkim przygotowania pod względem logistyki i finansów, tak? Czasami to zajmuje <laughs> dużo więcej czasu niż cała reszta, a tam to jest jakby podstawą i bez dobrego przygotowania no nie ma szans, żeby na tym starcie przede wszystkim się znaleźć, ale to, co jest najważniejsze, to stanąć na mecie.
I właśnie odnośnie tego też trzeba przyznać, że Polacy potrafią, bo możemy otwarte powiedzieć, że ta stajna drużyna, która trenował też ten cała ekipa Kowe, tych sympatycznych Chińczyków, które nie umieli nawigować, się nazywa Dust, więc ty trenujesz z najlepszą, powiedzmy, ekipa dostępna w Polsce i prawdopodobnie jesteś zawsze bez dyskryminacji, ale jedyna kobieta, która trenuje właśnie razem z Dąbrowski i cała tą elitarna ekipa. Dobrze mówię?
Tak, oczywiście oni <laughs> wprowadzili i wprowadzają tak naprawdę nowe marki na Dakar. Kowe w swoim pierwszym roku wystartowały 3 maszyny, 3 maszyny dojechały do mety. Także myślę, że przed rajdem nikt nie obstawiał, że w ogóle dojadą do połowy. Także to, co wykonali, to jest w ogóle rewelacyjne. Tak, mam tą przyjemność trenować i móc rozmawiać przede wszystkim z Markiem i z Jackiem, no i teraz z Konradem, który jest no po prostu niesamowity i to, co przez ostatnie parę lat zrobił, to gdzie jest w tym Dakarze, <laughs> jaki on jest. Znaczy, ja nawet nie mam szans nad nim nadążyć, ale posłuchać i ich doświadczenia i no, takich tipów, które mi sprzedają, jest to na pewno bezcenne. I już od lat razem gdzieś tam, <laughs> w ogóle to była śmieszna historia, bo to też się wydarzyło w Maroku, tak a propos Maroka. Pojechałam, wygrałam tak naprawdę konkurs na stacjach benzynowych. Wiele osób uważa, że ja miałam z nimi jakieś wcześniejsze kontakty. Nie, ja wygrałam po prostu konkurs na stacjach benzynowych, w którym później kilkaset osób wzięło udział pod Warszawą w takich testach praktycznych. I razem z 5 osobami z Polski pojechaliśmy na tygodniowy trening jazdy po wydmach. To było chyba w 2011 roku, jak dobrze pamiętam. Także to Maroko, jak widzicie, było ze mną od zawsze. No i od tamtej pory z chłopakami mam kontakt, mniejszy bądź większy, a od 2 lat jeżdżę u nich w klubie.
Ostatnie pytanie od $1 000 000, bo zawsze nasi widzów może chcieliby widzieć, jak rozmawiają w barze i tak dalej, ile to kosztuje i tak dalej. Powiedzmy, jeżeli nie oceniamy ta cała część treningu i tak dalej, ale taki czysto biorąc pod uwagę te części i ten logistyka, żeby i wpisowe i tak dalej, żeby występować w Dakar. O jaki rząd inwestycje w tej chwili mówimy, bo może osoby nie wiedzą, że jest od bardzo, bardzo dużo organizacji, czasami trzeba mieć zaliczone inne tego, ale daję słowo do fachowca Joanna.
Wiesz co, to wszystko też zależy, tak? Sam start to jest 20 tysięcy euro, tak? Cała logistyka plus motocykl, bo to musi być motocykl dakarowy. Także wiesz, nie chcę tutaj mówić dokładnie sum, bo to trochę też zależy, z jakim teamem pojedziesz, kto cię będzie obsługiwał, jaka logistyka, tak? Czy będziesz miał pomoc ludzi z zewnątrz, także no nie mówiąc o tym, komplety opon, musów, które potrzebujesz na te 2 tygodnie, to jest kilkadziesiąt tysięcy złotych. Także bardzo wysokiej klasy samochód to jest mniej więcej kwota, jaka jest potrzebna.
Nieźle panowie i jako ostatnie my pozwolimy absolutnie Joanna, żeby podziękować te firmy techniczne, nawet żeby nas oznaczyła, co produkują, które pozwolili, żeby ten tytuł 2024, powtarzamy ten tytuł przez film, który jest mistrzem świata kategoria Bajarelli, więc jakie firmy konkretne ciebie pomogli? Ja pamiętam ten Carbon? Carbon?
<laughs> Carbon Fox. Carbon Fox, firma produkująca wieże karbonowe, która jest polską firmą, co jest bardzo ważne, bo wiele osób, które się mnie pyta, uważa, że to jest gdzieś tam firma w świecie. Nie, to jest nasza polska firma. Do tego firma Pirelli. Co prawda jeżdżę na motocyklach, <laughs> na oponach firmy Metzeler, natomiast w Polsce importerem jest firma Pirelli, także bardzo, bardzo dziękuję za moje kapciuchy do mojego sprzętu. Dodatkowo firma JG Sport, czyli Motorex, wszelkie oleje i chemikalia i firma oczywiście Scott, która mnie ubiera od góry do dołu i w których goglach jeżdżę. Także jest naprawdę kilka firm, które mnie wspiera i którym bardzo, bardzo za to dziękuję.
Panowie, ja cały czas powtarzam trochę z bezczelności, że może tam wśród naszych widzów, VIP-ów się odnajduje. Fajne by było, żeby była jedna kobieta, bizneswoman, bo te komponenty od ten budżet Joasi Modrzewskiej są też związane z logistyką, więc jeżeli to będzie firma kurierska, to będzie taki bardzo wysoki czynsz od te budżety, które Joanna ma, kiedy wysyła Motocykle z częściami do krajów typu Katar, typu Emiratów, typu Arabia Saudyjska i nie są tanie cyferki, więc nadzieja jest, że osoby z pasja zrozumieli, że niestety to nie jest Formuła 1, nie mamy na polski rynek te torby pieniędzy, ale mamy ten potencjał, żeby pokazać tak naprawdę, że Polka potrafi, nie Polak. Dziękujemy bardzo. Joanna Modjeska, powtarzam, Mistrzem Świat, klasa Bajarelli. Bardzo Ciebie dziękujemy.
Bardzo, bardzo wszystkim serdecznie dziękuję i do zobaczenia na trasach.
Jeżeli przegapiłeś odcinek Motowizjoner i nie zdążyłeś na Motowizja i nawet na te 5-6 powtórki, nie ma problemu. Wszystko się da nadrobić. Wytypujesz Motowizjoner na YouTube i tam znajdujesz i robisz tak nazwane suba, lajkujesz, komentujesz pozytywne, bo the show must go on.